Słuchajcie, kolanami łapiemy bęben, tak? Dłonie kładziemy tak. Macie się czuć wygodnie. Super. Pamiętajcie o kciukach. Kciuki na zewnątrz, bo sobie obijecie, będziecie cierpieć, to nie będzie żadnej przyjemności z grania, będzie was bolało. Kciuki zostawiamy na zewnątrz bębna. Gramy coś takiego. Raz, dwa i trzeci dźwięk jest na środku bębna, tak? Zobaczcie. Raz, dwa, trzy. Spróbujmy zagrać to, no. Raz, dwa, trzy. I jeszcze raz. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Razem. Raz, dwa, trzy. Pięknie, słuchajcie, o to mi chodzi, żebyśmy teraz ten schemat zagrali bez przerwy. Gramy coś takiego. I cały czas. Próbujemy? Dwa, dwa, pół.
Dobrze, i to samo.
Dwa, dwa, pół. Raz, dwa, trzy i powtarzamy.
I to samo.
Od tej samej ręki.
Co?
Dwa, dwa, pół.
Filip, skup się.
Dwa, pół. Kciuki zabieramy, bo się podbijemy, tak? Słuchajcie, ten rytm jest grany bardzo szybko. On jest grany w ten sposób, w taki sposób, żebyście go nie poznali w ogóle. Zobaczcie, nie?
Nie ma opcji.
Tak? Żeby mieć... Pięknie. I zapętlasz. Sangban i Dundun robią coś takiego w rodzaju takiego dialogu. Dundun zagrywa, a Sangban odpowiada. Taga dundun, tanga sangban, taga dundun, taga sangban. Taga dun, za późno, tu. Taga dun, pięknie. Taga dun. Są takie cymbały afrykańskie, zobaczcie, które się nazywają balafon. No, brzmi to mniej więcej tak, zobaczcie. Próbuj. Ti, tu, ti, tu, ti.
Nie.
Gramy? Zaczynasz. Taka bum, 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 taka pam, pa, pa, pam, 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 pa, pa, pam, pam, Taka tu, taka tu, taka tu, taka. Bardzo ładnie. Na rozgrzeweczkę wszyscy dżembiści dawajcie. Natalia, zagraj. Marcin razem z Natalią. Nikt nie gra. Taka, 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 taka. Świetnie, widzisz? Chodzi o to, żebyś grał z resztą, nie? Taka tu, taka tu. Dobrze. Taka, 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 taka. I pa, pa, pa. Marcin, nie, Marcin, źle grasz. Pam, pa, pam, pa, pam, pa, pam, pa. Dobrze, jedziemy. Pam, pam. Uwaga. Taka, raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa, trzy, cztery, raz. Dziewczyna odchodzi z wioski i wioska żegna ją bębnami tą właśnie piosenką. Laj, laj, ko, korobę, korobę, korobę. Dalej. Mani łatone. Mani łatone. Tak? Sikolajko, sikolajko, ławango, sikolajko.
Laiko, korobe,
Korobe, korobe, mani łatone, aia sikoleleleko, aia sikolajko, sikolajko, ławango, sikolajko.
Laiko, korobe, korobe,
Korobe,
mani watone, sikoleleleko, aia sikolaiko, Sikolaiko,
aia Głośniej. Ławango, sikolajko. Gramy?
Laiko, korobe, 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 mani watone.
Taka,
Aiya sikolaiko.
Wiecie, to znaczy łongaj? W języku Susu łongaj? Dawaj, nie? Jedziemy!
Uczyliśmy się dzisiaj grać na instrumentach pochodzących z zachodniej Afryki. Jest bardzo ciężko nauczyć się w ciągu tak krótkiego czasu grać na tych instrumentach. Całe dzisiejsze przedpołudnie poświęciliśmy na jeden rytm, który nazywa się Jole. Zaśpiewają nam tutaj nasze wokalistki. Rytm pochodzi ze Sierra Leone, to jest taki kraj, niewielki kraj sąsiadujący z Gwineą.
Laiko, korobe, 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 mani watone, aiya siko leleleko, aiya siko laiko, siko laiko, wa wango, siko laiko, lai laiko, korobe, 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 mani watone, aiya siko leleleko, aiya siko laiko, siko laiko. Laiko, korobe, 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 mani watone, aiya siko leleleko, aiya siko laiko, siko laiko, wa wango, siko laiko, laiko, korobe.